To, co jest na duży plus jeszcze w tym samochodzie, w porównaniu na przykład do V60, którą ostatnio też miałem dzięki uprzejmości pana Roberta z serwisu, pozdrawiam, użytkować, to na pewno tego miejsca tutaj z przodu jest więcej. Ja czuję się dużo lepiej tutaj jednak w suwie niż w tym kombi. Natomiast mamy tutaj CarPlaya, który jest w końcu bezdotykowy. Nie trzeba ciągnąć tego kabla. W V60 mój telefon się nie dogadał i zawsze coś było z nim nie tak. Po kablu z CarPlayem działał ok, po Bluetoothie nie odtwarzał dźwięku z telefonu. Natomiast tutaj działa to bezprzewodowo, działa to bardzo dobrze, szybko, nie mam żadnych zastrzeżeń. Nareszcie multimedia tutaj w Volvo są na takim poziomie, jakie powinny być. Nawet żeby sobie zmienić światła zewnętrzne, to zobaczcie, że nie możemy tego zrobić. Jedyne co to możemy wrzucić długie i tyle. Natomiast wszystkie ustawienia łącznie z tylnym światłem przeciwmgielnym mamy na przysłowiowym tablecie. Czy to jest rewolucja? No na pewno ewolucja. Czy to się wszystkim podoba? Na pewno nie. Takiemu boomersowi jak ja nie do końca, wolałbym to mieć tradycyjnie, natomiast myślę, że jak moje bąbelki dorosną, no to dla nich to będzie naturalne, no bo oni już będą znali tą wersję świata. My żyjemy w innej wersji świata, oni żyją w swojej i dla nich to będzie jako użytkowników nowoczesnej technologii coś naturalnego. I muszę Wam przyznać, że jest jedna rzecz, która nie do końca mi pasuje w tym samochodzie, a mianowicie zawieszenie. To zawieszenie nie jest takie przyjemne, jak mogłoby być. Wydaje, szczególnie lewa strona sobie lubi popiskiwać, lubi sobie gdzieś tam podstukiwać, lubi sobie skrzypieć. To jest taki efekt, który moja żona by powiedziała, że nikt tego nie zauważa oprócz mnie, no ale tak jest. Może faktycznie się czepiam, natomiast jest to dla mnie wyczuwalne i okej, no nie jest to może auto klasy premium, więc nie ma też się co czepiać, natomiast jest to gdzieś słyszalne. Na duży plus, słuchajcie, taka trywialna, niepozorna rzecz, dźwięk kierunkowskazu. Ja lubię te klasyczne. Mamy tu dźwięk klasyczny, porównując na przykład do Omody, którą ostatnio testowałem, no to tam jest faktycznie futurystyczny ten dźwięk. Nie wszystkim może się to spodobać. Tutaj jest jak najbardziej na plus. Fajna jest też kierownica, nietypowy owal, jest podcięta na górze, na dole, ma delikatne wypustki do trzymania. Generalnie dość dobrze reaguje. Ledwo człowiek ruszył kierownicą i już skup się na jeździe, a nie zajmuj się pierdołami. Zaraz wyświetla się komunikat, dlatego driver alert wyłączamy.
Nie będzie nam auto mówiło, jak mamy żyć. Generalnie mam takie wrażenie, że w tej poprzedniej motoryzacji mieliśmy więcej wpływu na pewne rzeczy. Na przykład znowu się przyczepię do tej tylnej wycieraczki. Mogliśmy sobie wybierać, czy ma chodzić przez cały czas, czy okresowo. Tutaj może chodzić tylko okresowo, nie ma trybu ciągłego, albo ja jestem już za stary, żeby tą funkcję uruchomić. Słuchajcie, jest coś, co tygryski lubią najbardziej i muszę przyznać, że jest to przyspieszenie w tym aucie. Możemy sobie wybrać tryb jazdy. Mamy zasięg, standard i osiągi. To, co my lubimy najbardziej, to są osiągi. Ja od razu czuję, jak to auto przy tym samym wciśnięciu pedału gazu, co w trybie standardowym, to auto od razu chce się wyrywać. No i mamy tutaj ten efekt gromadzenia tej energii w tych kondensatorach, który jest w stanie przez krótki moment, ale wyczuwalny, oddać nam więcej tego momentu obrotowego, niż faktycznie jest moc tego auta. Ja to porównuję do tego mojego roweru elektrycznego, który mam, który w piku ma 19 kW. Ten pik trwa 2-3 sekundy, ale jest to na tyle wystarczające i przyjemne, że daje frajdę z jazdy, a w tym samochodzie już w ogóle. Pomimo tego, że to nie jest auto autostradowe i pewnie większość użytkowników będzie korzystało z niego na dojazdy tylko do pracy, dojazdy po mieście i myślę, że to jest jak najbardziej fajne rozwiązanie i w tym przypadku się sprawdzi. To mimo wszystko jadąc autostradą nawet to 140 na godzinę jest w nim cicho. Oczywiście nie mamy tutaj dźwięku silnika, słyszymy tak naprawdę tylko opory opon, szum wiatru i te zewnętrzne docierają do nas tylko sygnały dźwiękowe. Natomiast nie przeszkadza to w niczym, jest komfortowo, jest cicho, pomimo tego, że zawieszenie jest trochę głośniejsze niż można by się spodziewać, no to tak naprawdę to, co najbardziej przeszkadza, to szum opon, ale to samo mamy w spalinówkach, tyle że w spalinówkach nam zagłusza to silnik. Mamy zestaw Harman Kardon, więc jak możecie się domyślać, poziom nagłośnienia jest naprawdę zadowalający. Jeżeli nie jesteś melomanem, to będzie absolutnie wystarczające i nasze ulubione utwory brzmią świetnie. Mamy tryb sport, wyłączyliśmy kontrolę trakcji. Słuchajcie, zobaczymy, ile to przyspiesza do setki. 3, 2, 1, start! Mamy tu dual motor, czyli napędzamy przednią i tylną oś i muszę powiedzieć, że to robi wrażenie i to przyspieszenie jest wgniatające. To, czego się bałem, to że po przekroczeniu 100 km na godzinę będzie odczuwalny spadek mocy tego silnika, natomiast nic bardziej mylnego. Spokojnie do 140, czyli w takim użytkowaniu autostradowym nie ma tego spadku i od 100 do 140 przyspiesza tak samo żwawo, jak i do 100 na godzinę. W zależności od naszych nastrojów możemy sobie ustawić nie tylko oświetlenie nastrojowe, ale też wykorzystać dźwięki, które są zaprogramowane do tych programów. I zobaczcie, mamy Archipelago, Midsummer, jest Nordic Twilight. Zaraz zobaczymy, jaki będzie dźwięk. No nie, to bardziej nerwową atmosferę wprowadza. Zobaczmy dalej. O, zorza polarna. No i tu już jest dużo lepsze, ale chyba zobaczymy jeszcze Forest Bath. Będziemy się kąpać w drzewach. A to już jest przyjemne. Ale chyba najlepszy jest ten archipelag. Ciekawe, czy użytkownicy EX30 korzystają z tych funkcji na co dzień.